Siema, chciałem zaproponować temat, który już jest poruszany niejednokrotnie. A I, czyli sztuczna inteligencja, do której ludzkość tak bardzo dąży, tak pragnie ją stworzyć. Dużo ludzi podnosi ten temat, że jest to duże zagrożenie. Ja też tak uważam, że to może być naprawdę olbrzymie zagrożenie, bo po prostu jest to temat, z którym można dyskutować bardzo długo, rozważać różne wątki. Ja chciałbym dzisiaj poruszyć jeden taki, który mi przyszedł do głowy, a więc y, może nie totalna zagłada, ale przejęcie kontroli nad światem przez sztuczną inteligencję, bo uważam, że jeżeli stworzymy już sztuczną inteligencję, bo jeszcze jej nie stworzyliśmy, bo nie wystarczy stworzyć programu, który zacznie się uczyć i powtarzać to wszystko. Tylko chodzi o to, żeby sam myślał, a nie uważam, że jak coś się nauczy i powtarza, to, to myśli sam. Nie, jeszcze nie. A więc mam w głowie Terminatora, gdzie sztuczna inteligencja postanowiła siłą przejąć kontrolę nad światem, ale tak uważam, że to nie musi się w ogóle wydarzyć. Sztuczna inteligencja, jak już powstanie, może przejąć kontrolę, a my tego nawet nie zauważymy. Z własnego, jakby to powiedzieć, lenistwa pozwolimy, by ta sztuczna inteligencja tę kontrolę nad nami przejęła. Bo na przykład któż nie marzy tam o wspaniałym świecie, w którym nie musiałby pracować, nie musiałby się martwić tymi przyziemnymi rzeczami jak o pieniądze, jedzenie, tylko mógłby korzystać z życia i gdyby się tylko dało to rzucić na kogoś innego, czyli w tym przypadku na sztuczną inteligencję, na maszyny, na roboty, to jakoś wielu, jak nie większość z nas z chęcią by to zrobiła. I takie na przykład zastępowanie ludzi maszynami w zakładach pracy. Z jednej strony ludzie podnoszą alarm, bo tracimy miejsca pracy, ale z drugiej strony, gdyby się okazało, że na przykład te maszyny zastąpią nas w pracy, a my nie musimy chodzić do pracy, nie musimy zarabiać, bo wszystkim na przykład się zajmą maszyny, będą pracować, będą produkować, będą się zajmować rolnictwem, a my wszystko to dostaniemy za free, za darmo, bo te maszyny nie będą brać pieniędzy, bo po cholerę maszynom pieniądze. Poza standardowym serwisem one nie potrzebują nic więcej, nie mają potrzeb takich jak my, że musimy coś zjeść, że potrzebujemy jakiejś rozrywki, że Maszyna to maszyna, wyznacza sobie zadania i takie rzeczy, które nam są potrzebne do życia, maszynie totalnie nie są potrzebne. A więc jeżeli zapragniemy tego cudownego życia, by te wszystkie przyziemne rzeczy robiły za nas maszyny, a my żebyśmy tylko korzystali z życia, czyli sobie podróżowali, nie wiem, podziwiali świat, yy, zajmowali się własnymi pasjami tylko i wyłącznie, może się nagle okazać, że wszystkie najważniejsze rzeczy, które są nam potrzebne do życia, są kontrolowane przez maszyny. Jakby nie patrzeć, to jest właśnie wtedy przejęcie kontroli nad światem przez maszyny. Bylibyśmy od nich uzależnieni. Gdyby się nagle zbuntowały i postanowiły nas nie karmić, to mielibyśmy niewiele do powiedzenia. Ciekaw jestem waszego zdania na ten wizję Armagedonu, który nie polega na tym, że maszyny zaraz próbują nas wybić, zgładzić i przejąć świat tylko i wyłącznie dla siebie. Bo jak dla mnie to nie ma też sensu przejmować, wyniszczać wszystko, co żyje i, i żeby maszyny same dla siebie zostały, bo one też na pewno nie widziałyby w tym sensu, że nie trzeba wybijać. Tak jak my, dochodząc do tego poziomu, jakim jesteśmy, stwierdziliśmy, że nie ma sensu zabijać zwierząt, niech sobie żyją, że są potrzebne dla ekosystemu, że świat jest lepszy ze zwierzętami. Tak samo sztuczna inteligencja może uznać, że też nie ma sensu wybijać ludzi, wszyscy są słabsi, niewiele są w stanie nam zrobić, przyjmiemy kontrolę nad wszystkim, nawet nie będą w stanie użyć żadnej broni, a tej, której będą w stanie użyć, niewiele nam zrobi. Także dajcie suba, serduszko czy lajka, jak chcecie więcej tego tematu poruszeń i dajcie znać, co myślicie na ten temat Armagedonu, na tą moją wizję. A na razie dzięki, na razie.